O zapewnienie pomocy medycznej przy ewakuacji szkoły. Wójt Marcin Grzelczak podjął decyzję o ewakuacji szkoły. Został wykonany już telefon do Urzędu Gminy, gdzie jest sztab, który będzie podejmował kolejne decyzje. W tym momencie powinien wykonywać telefon do pani dyrektor szkoły, która podejmie decyzję o ewakuacji swoimi środkami. Również komendant Gminnej Straży Pożarnej przekazał informację o ewakuacji szkoły, uniesieniu potrzebie pomocy straży przy rozwinięciu zastępczych miejsc szpitalnych. Wzywają patrole policji czy Straży Pożarnej w Przesiadłowie oraz jednostki Państwowej Straży Pożarnej w Tomaszowie Mazowieckim.
Znajdujemy się na terenie hali sportowej gminy Ujazd oraz na terenie Zespołu Szkół Podstawowych w Ujeździe.
Kolejny pacjent trafia
Przeprowadzane są powiatowo-gminne ćwiczenia w zakresie rozwinięcia zastępczych miejsc szpitalnych.
do szpitala. Sektor węski zastępczych miejsc szpitalnych.
Ćwiczenia mają za zadanie przygotować zarówno organy gmin, jak i niepubliczne zakłady opieki zdrowotnej i gminne zespoły opieki zdrowotnej do udzielenia pomocy osobom poszkodowanym, w tym przypadku po zatruciu wodą z wodociągu w gminie Ujazd. Prowadzone są badania lekarskie i segregowani są chorzy, którzy będą rozlokowani na zastępczych miejscach szpitalnych. Te ćwiczenia mają za zadanie skoordynowanie działania wszystkich służb powiatowych i gminnych w zakresie udzielania pomocy ludziom, którzy takiej pomocy potrzebują. Tym razem założenia ćwiczeń są takie, że wynika to z podwyższonej gotowości czasu kryzysu. Natomiast mamy przykłady chociażby z miejscowości Baby, gdzie trzeba było zabezpieczyć pomieszczenia dla ludzi poszkodowanych w wypadku kolejowym. I myślę, że te ćwiczenia pozwolą na to, żeby w przypadku zdarzenia z dużą ilością poszkodowanych takie ćwiczenia były wykorzystane i służby działały sprawnie. Z tego, co zaobserwowaliśmy dzisiaj, Gmina jest dobrze przygotowana do zapewnienia zastępczych miejsc szpitalnych.
Kolejny pacjent z miejsca segregacji
Wszystko przebiega sprawnie. Miejmy nadzieję, że gdyby ewentualnie zaszła taka potrzeba, ludzie otrzymają szybko pomoc.
będzie trafiał do zastępczych miejsc szpitalnych. Zgodnie z rozporządzeniem Rady Ministra z dnia 27 czerwca 2012 roku w sprawie warunków i sposobu przygotowania oraz wykorzystania podmiotów leczniczych na potrzeby obronne państwa, zastępcze miejsca szpitalne stanowią uzupełnienie łóżkowej bazy szpitalnej kraju w razie wystąpienia sytuacji kryzysowych, zagrożenia bezpieczeństwa państwa oraz w czasie wojny. Zastępcze miejsca szpitalne tworzy się w celu udzielania świadczeń zdrowotnych poszkodowanym, rannym i chorym oraz umożliwienia szybkiego zwolnienia łóżek szpitalnych. Zastępcze miejsca szpitalne są elementem w zakresie przygotowania podmiotów leczniczych oraz medycznego zabezpieczenia zwiększonej liczby poszkodowanych. Jakie należą do nich? Przede wszystkim udzielanie świadczeń zdrowotnych poszkodowanym, rannym i chorym nie wymagającym leczenia szpitalnego, oczekującym na przyjęcie do szpitala lub transport zgodnie ze wskazaniami medycznymi. Wracając do zastępczych miejsc szpitalnych, w przypadku wystąpienia masowych strat sanitarnych może wykonywać ponadto segregację medyczną poszkodowanych napływających ze szpitali lub bezpośrednio z rejonów powstawania masowych zdarzeń. Na podstawie zarządzenia wojewody łódzkiego z dnia 21 listopada 2012 roku w sprawie opracowania planów przygotowań podmiotów leczniczych na potrzeby obronne państwa oraz wytycznych starosty tomaszowskiego z dnia 17 grudnia 2012 roku w sprawie opracowania planów przygotowań podmiotów leczniczych na potrzeby obronne państwa, wójt gminy Ujazd tworzy na terenie gminy zastępcze miejsca szpitalne o łącznej liczbie 50 łóżek. Wójt odpowiedzialny jest za przygotowanie pod względem planistycznym i organizacyjnym zespołu zastępczych miejsc szpitalnych oraz ich wyposażenie w stałej gotowości obronnej państwa, a także rozwinięcie w toku osiągania gotowości obronnej państwa, czasu kryzysu lub czasu wojny.
Panie wójcie, rozstawione są wszystkie miejsca szpitalne.
Znajdujemy się w hali sportowej. Odbywają się dzisiaj ćwiczenia pozorowane dotyczące zatrucia na terenie gminy Ujazd. W ćwiczeniach uczestniczy Straż Pożarna, uczestniczy również pogotowie, uczestniczą jednostki policji, wszystkie służby na terenie gminy. Dzisiejsze ćwiczenia mają pokazać, jak należy się zachowywać i w jaki sposób postępować w przypadku realnego zagrożenia Takiego związanego z zatruciem bądź innego. Same ćwiczenia zaplanowane były już wcześniej, miesiąc, 2 miesiące wcześniej. Natomiast jeśli chodzi o zaangażowanie pełnych służb, to było to w ostatnim tygodniu poczynione. Pacjenci są to pracownicy Urzędu Gminy, jak również osoby, które chciały uczestniczyć same z siebie. Oceniam bardzo dobrze przygotowanie służb. Wszystkie służby spełniły moje oczekiwania. Chodzi o współpracę z Wydziałem Zarządzania Kryzysowego. Jeśli chodzi o Gminny Zespół Zarządzania Kryzysowego, współpraca przebiegała w sposób jak najbardziej prawidłowy, jak również informowałem na bieżąco Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego.
Jak Państwo widzą, przede wszystkim zachowane środki ochrony osobistej, czyli rękawiczki, wszyscy pracownicy, którzy mają kontakt z pacjentem.
Higieny żywności oraz żywienia czy diety komunalnej natychmiast udali się na teren gminy celem przeprowadzenia wywiadu epidemiologicznego.
Jak to dobrze, że to tylko ćwiczenia, że dzisiaj podczas tej akcji tutaj w gminie Ujazd, w szkole możemy przeprowadzić te ćwiczenia. Wszystko jest pozorowane, ale
Zapraszam Państwa wszystkich na halę.
pozwala nam to wypracować właściwe metody reagowania w sytuacjach zagrożenia właśnie na terenie powiatu tomaszowskiego. Od samego początku już w starostwie powiatowym, gdy podejmowaliśmy decyzję o podjęciu tej akcji, możemy zaobserwować bardzo dobrą współpracę Ochotniczej Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej, Wojska, Policji, wszystkie te służby, które współdziałają, Sanepid, Tomaszowskie Centrum Zdrowia, Ośrodki Zdrowia na terenie gminy Ujazd. Jest bardzo dobra współpraca, także jestem bardzo zadowolony i spokojny o zdrowie i życie mieszkańców powiatu tomaszowskiego.
Proszę Państwa, nadal zgłaszają się pacjenci.
Gminny Zespół Ochrony Zdrowia w Ujeździe rozwijał zastępcze miejsca szpitalne. Byliśmy gotowi do przyjmowania pacjentów, którzy byli z objawami ciężkiego zatrucia. Mamy izbę przyjęć, punkt segregacji, punkt opatrunkowy, zabiegowy, izolatki, sale chorych. Przyjęliśmy 65 pacjentów. 5 pacjentów jest hospitalizowanych. W izolatce nie umieściliśmy nikogo.
Pacjent.
I na dzisiejsze spotkanie zostałam zaproszona przez wójta gminy Ujazd, pana Marcina Grzelczaka, z prośbą o uczestniczenie w ćwiczeniach, które dzisiaj mają miejsce.
Ja chciałbym Państwa teraz zaprosić, aby Państwo mogli bezpośrednio obejrzeć wszystkie miejsca przygotowane na czas tych ćwiczeń, czyli salę segregacji, salę opatrunkową, jak również izolatki, które są można powiedzieć, troszeczkę dalej odizolowane od reszty.
Za zaproszenie bardzo serdecznie dziękuję i jednocześnie cieszę się, że mogę się przyglądać i pomóc w sytuacji, kiedy zaistnieje taka potrzeba. Na szczęście dzisiaj tylko ćwiczymy, niemniej przekażę swojemu personelowi, jak takie ćwiczenia wyglądają i jakie przed nami obowiązki w sytuacji, kiedy taka sytuacja zaistnieje na terenie naszej gminy.
Specjalnym korytarzem się przechodzi, aby nie było ciągów komunikacyjnych zaburzonych, czyli żeby pacjent zgłaszający nie spotykał się z pacjentem, który zostaje transportowany do izolatki.
Do tej pory w bezpośredniej sytuacji nie mieliśmy możliwości uczestniczyć na żywo, natomiast były w naszej przychodni sytuacje, które wymagały natychmiastowej interwencji.
Zapraszamy do izby przyjęć.
I gwarantuję Państwu, i jestem sama o to spokojna, że personel w 100% jest przygotowany, żeby sprostać takiej akcji i w 100% wykorzystać swoją wiedzę, umiejętności i kwalifikacje.
Bardzo dziękuję. Wszystko było bardzo sprawnie, jest nam niezmiernie miło. Czujemy się bezpieczni w powiecie tomaszowskim, bo możemy na Was zawsze liczyć. Nie myślę, że na inne gminy, które czerpią doświadczenie z tych Waszych ćwiczeń. Bardzo dziękuję, panie wójcie. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować wójtowi gminy, panu Marcinowi Grzelczak i wszystkim pracownikom Urzędu Gminy za zgodę na to, żeby to się mogło tutaj odbyć i za udział w tej akcji. Panie wójcie, bardzo serdecznie panu dziękuję. Na pana ręce dla wszystkich pracowników Urzędu Gminy. Serdecznie dziękuję. Dyrektorowi Gminnego Zespołu Ochrony Zdrowia, pani Katarzynie Topczyńskiej-Tylińskiej. Dyrektorowi Zespołu Szkół w Ujeździe, pani Sławie Sienkiewicz. Państwowemu Powiatowemu Inspektorowi Sanitarnemu, pani Annie Urlich. Bardzo dziękuję. Kierownikowi Oddziału Ratowniczego Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pani Ewie Pietras. Komendantowi Powiatowemu Państwowej Straży Pożarnej, panu Romanowi Pająkowi i wszystkim strażakom. Zastępcy Komendanta Powiatowego Policji, Powiatowemu Lekarzowi Weterynarii, panu Krzysztofowi Zając. Komendantowi Gminnego OSP Krzysztofowi Mazurek. Wszystkim strażakom naprawdę spisali się bardzo dzielnie i to, co mogliśmy zaobserwować z tymi pacjentami, których oni tam obsługiwali, to było naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Wójtom i pracownikom Urzędu Gminy z terenu powiatu tomaszowskiego za udział w ćwiczeniach. Także myślę, że to doświadczenie pozwoli nam na przyszłość, jeżeli zaistnieje taka sytuacja, czego bardzo bym nie chciał, we właściwy sposób działać. Także serdeczne dzięki.
Ja w imieniu własnym dziękuję wszystkim, którzy pracowali ciężko na to, żeby ćwiczenia przebiegły dzisiaj sprawnie i żeby obserwatorzy mogli zobaczyć, jak należy organizować zastępcze miejsca szpitalne na terenie gmin, na których mają obowiązek takie łóżka szpitalne zabezpieczyć. Uważam, że ćwiczenia były na wysokim poziomie. Uważam, że ćwiczenia były bardzo dobrze przygotowane, mogą służyć za wzór dla innych i na ręce pana wójta, a w szczególności także pani Bożeny, która pilotowała, Mazurek oczywiście, pani Bożeny Mazurek, która pilotowała i koordynowała to wszystko. Bardzo serdecznie dziękujemy. Oczywiście, jak będzie trzeba, polecamy się na przyszłość. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja również przyłączam się do podziękowań. Chciałem również podziękować wszystkim służbom z terenu gminy Ujazd, ale przede wszystkim pani Bożenie Mazurek, która to koordynowała, i pracownikom Urzędu Gminy Ujazd, którzy brali czynny udział w ćwiczeniach i robili to bardzo dobrze. Oceniam te ćwiczenia i udział wszystkich służb w sposób bardzo dobry. Uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani. Obyśmy nie musieli ćwiczyć tego w praktyce.
Ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim moim współudziałowcom w tym ćwiczeniu. Byliście wspaniali, pięknie żeście dopracowali wszystkie szczegóły. Gdybyście nie wy, kochani, Służba Zdrowia, Formacja Obrony Cywilnej, Straż, nie byłoby tych ćwiczeń, na pewno by nie wypadły, a już przede wszystkim Pani Sławko. Wielkie ukłony dla Pani, Pani tak dużo zdziałała, Pani tak dużo złożyła, tak tyle propozycji Pani dała, że dziękujemy bardzo.